Siemanko, jestem Fitley i witam was w nowym odcinku z Texture Packów. Dzisiaj przedstawię wam kolejne top trzy Texture Packi do Minecrafta. Jeżeli filmik wam się spodoba, zachęcam do zostawienia łapki, a na trzydzieści łapek robię kolejny filmik z Texture Packów. Pierwszym Texture Packiem jest Texture Pack Medieval. Wyróżnia się on w sposób, że każdy miecz wygląda inaczej oraz łuk jest taki nietypowy sposób przedstawiony. Mi się on osobiście podoba. Tutaj jest, jakby ktoś nie wiedział, kamienny, drewniany, złoty, ironowy, który trochę nie przypomina ironowy, bardziej emeraldowy. No ale w każdym bądź razie tekstur pack jest spoko. Zobaczmy go w P V P. Drugi tekstur pack jest tekstur packiem youtubera, streamera Inwiaczka, który ma bardzo malutkie mieczyki. Spoko koksińskie mi się on najbardziej. Te G U I jest przepiękne. G U I mi się bardzo podoba. W drugiej łapce tak wygląda. No ogólnie spoko, kilofy bardzo spoko. Bardzo fajny pomysł. No i co, zobaczmy go w P V P. Kolejny tekstur pack jest mega kozackim tekstur packiem. Dawno nie widziałem tak spoko tekstur packa. No, kozacko wszystko wygląda. Fajne, fajnie, to takie rozpikselowane trochę. Bardzo mi się to podoba właśnie. Fajne dźwięki jedzenia, strzelania z łuku. No i dźwięki bicia są też spoko. No osobiście ten tekstur pack podoba mi się najbardziej, a więc zobaczcie go, jak przetestuję go w P V P.
A więc jeżeli filmik wam się spodobał, zachęcam do zostawienia subskrypcji, walnięcia w dzwona i łapki w górę, bo na trzydzieści lajków nowy film. I co, widzimy się w nowych odcinkach. Yo!